Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozważamy tajemnicę Eucharystii, a Eucharystia y, zawsze jest sprawowana w Kościele, w świątyni. Ciekawe jest, że w Psalmie osiemdziesiątym czwartym jest taki piękny wers. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Okazuje się, że już w Starym Testamencie, w świątyni, zauważa, zauważyli ludzie, że i stworzenia, i ptaki chętnie znajdowały swoje schronienie, były blisko kultu Bożego, tam gdzie chwalono Pana Boga. I w naszym kościele też jest tak, że niektóre ptaki i dzisiaj znajdują swoje schronienia, domy, tutaj gniazdują w pobliżu naszej świątyni, albo też nawet bardzo blisko. Między innymi aktualnie są to jerzyki, które sobie tutaj powoli zamieszkują przy naszym kościele. Były też jaskółki, które właśnie pod tym zadaszeniem tutaj robiły sobie swoje gniazdka, swoje domki. To było w latach dwa tysiące do dwa tysiące siedemnastego. Niestety pewne wydarzenia, a ostatnio sroki, które wybierały młode jaskółkom, niszczyły je, spowodowały, że w dwa tysiące siedemnastym roku ostatnie jaskółki się stąd wyprowadziły. Szkoda, bardzo było mi ich żal, ale sroki właśnie przylatywały i wyjadały tym, że jaskółkom, oknówkom ich młode. I dlatego już ich nie ma. Ale są jerzyki, są sikorki modraszki, które wychowują też swoje młode. Jest kopciuszek, który już od wielu lat mieszka sobie przy naszym kościele. Są też wróble. Wróble od niedawna. O tym powiemy później. Otóż Eucharystia buduje wrażliwość. To jest kult Boży. My słuchamy Słowa Bożego, ale także przede wszystkim budujemy swoją wrażliwość, patrząc na naszego Pana, dając, dając właśnie, oddając chwałę Panu Bogu, słuchając Słowa Bożego. Sprawujemy Eucharystię, słuchając Słowa Bożego i kształtując nasze serca na wzór Jezusa Chrystusa. I też ofiara Chrystusowa nas kształtuje, naszą wrażliwość, nasz szacunek dla stworzenia. Rozumiemy, że Bóg nam powierza ten świat też. I między innymi właśnie dzisiaj Rozważmy sobie, jak Eucharystia buduje tę naszą wrażliwość, naszą przyjaźń i odpowiedzialność wobec naszych małych braci, ptaków, zwierząt, całej przyrody. To jest wrażliwość, którą, myślę, Pan Bóg w nas kształtuje. Oprócz tego, że uczymy się na Eucharystii być wrażliwymi dla innych ludzi, na naszych bliźnich, to uczymy się wrażliwości też przede wszystkim też dla przyrody. I między innymi tutaj w dwa tysiące siedemnastym roku zamontowaliśmy też budki dla jerzyków. Takich wspaniałych naszych przyjaciół ptaków. Było to dla tak, że w dwa tysiące siedemnastym roku kiedyś widziałem termomodernizację, taką ocieplanie budynku jednego z bloków przy ulicy Kaliskiej i tam mnóstwo, kilkadziesiąt jerzyków, które miały tam gniazda, a gnieżdżą się przede wszystkim w zakamarkach, za rynnami, bardzo często teraz w stropodachach bloków gnieżdżą się jerzyki. To są wspaniałe ptaszki, które ani nie brudzą, są naszymi przyjaciółmi, bo wyłapują. Jeden jerzyk potrafi wyłowić kilkanaście tysięcy różnych owadów, komarów, błonkowców, muszek, które utrudniają i uprzykrzają nam ludziom życie. To są nasi przyjaciele. Bóg je dał nam po to, żebyśmy mieli lżejsze życie, żeby nam właśnie wyłapywały te wszystkie muszki. A my ludzie się niezbyt dobrze im odwdzięczamy, bo właśnie teraz przy modernizacji szczególnie bloków niszczy się ich naturalne właśnie takie domy i gniazda. I właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy widziałem, jak te jerzyki biedne latają wokół rusztowań przy jednym z bloków przy ulicy Kaliskiej, gdzie kilkadziesiąt chyba gniazd tych ptaków zostało zniszczonych. Młode, które właśnie to był czerwiec, lipiec, wtedy kiedy są wychowywane młode, one właśnie, słyszymy jerzyka, który la, la, lata nad nami, to jest taki charakterystyczny jego głos, to te młode były wyrzucane, były zamurowywane i one po prostu żal, że aż tak człowiek traktuje swoich przyjaciół. I dlatego też w dwa tysiące siedemnastym roku postanowiliśmy zamontować tutaj przy naszym kościele budki dla jerzyków, żeby chociaż kilka, niektóre przynajmniej uratować dla tegoż istnienia naszego. One są z ptakami, które bardzo trudno się przenoszą, nie chcą się przenosić, przyzwyczajają się do swoich miejsc lęgowych, długo jeszcze wracają na te same miejsca, próbują się dostać mimo wszystko tam, gdzie miały gniazda, gdzie miały domy. To ptak niesamowity, niezwykły lotnik z rodziny kolibrowatych. Niektórzy mylą, mylą je z jaskółkami. To są takie właśnie Nieco może podobne do jaskółek, ale zupełnie inne, mają o wiele sprawniejszy lot. Takie sierpy na niebie, chuligani, którzy, którzy gromadnie często przelatują nad naszymi głowami z, z, z okrzykiem. Świetne lotniki, które, które potrafią latać godzinami, dniami, nawet tygodniami potrafi utrzymać się właśnie Jerzyk w powietrzu. I przede wszystkim nasi wielcy przyjaciele. Wielcy przyjaciele, którzy wykonują niesamowitą, pozytywną pracę dla naszego środowiska, dla naszego życia. I właśnie o taką wrażliwość chodzi, żebyśmy mieli ją dla tychże naszych przyjaciół. Jerzyk właśnie, jak już wspomniałem, mnóstwo łowi różnych komarów, błonkowców, muszek każdego dnia i nimi też karmi swoje młode. Dlatego jest też, też wielkim naszym przyjacielem. Szkoda, że właśnie nie znajduje zrozumienia to, że, żebyśmy go chronili, bo jego ilość, populacja bardzo spada. W ostatnich kilkunastu latach bardzo spa- spadła w związku właśnie z ocieplaniem budynków, zamurowywaniem wszystkich tych szczelin, gdzie on sobie gniazduje, gdzie ma gniazda i wychowuje młode. Przylatuje do nas na początku maja z południowej Afryki i y, przylatuje na nawet niecałe cztery miesiące, y, odlatuje w sierpniu i y, wychowuje po prostu u nas młode. Ale przy okazji wychowuje nie, wy, wykonuje niesamowitą pracę wyłapywania tych wszystkich y, uciążliwych dla nas y, insektów, które nas atakują. I dlatego też jest, y, powinien być y, przez nas bardzo szanowany. Nie tylko oczywiście dlatego, ale przede wszystkim dlatego. Wykonuje tylko pozytywną y, pracę, a my ludzie się tak nie, niezbyt dobrze odwdzięczamy mu. Wiele jerzyków traci, traciło w ostatnich kilkunastu latach i traci ciągle możliwość mieszkania u nas. Biedne chcą dostać się w różne miejsca, tam gdzie się lęgły i nie mogą. Dlatego też może niektórzy z nas pomyśleliby, żeby zamontować na zwłaszcza jakimś wysokim miejscu swojego bloku, gdzie zwłaszcza osoby, które mieszkają bardzo wysoko w blokach wysokich, wieżowcach, żeby zamontować kilka budek dla jerzyków dla, na swoim balkonie na przykład. To nie jest takie trudne. Przeważnie chodzi o taką stronę północną, bo tam powinny być zamontowane budki od strony północnej, ewentualnie północno-wschodniej, ale można też nawet od strony południowej, jeśli budka będzie schowana, jeśli ją się odpowiednio usytuuje. No i oczywiście jerzyki są kolonijnymi ptakami. Lubią towarzystwo, lubią społeczność i dlatego nigdy same nie gniazdują. Zawsze jest ich kilka par przynajmniej albo kilkanaście. Im więcej, tym lepiej. Takie one są. Są to wspaniałe ptaki, które dają nam właśnie taką wielką, pożyteczną pracę, którą wykonują dla naszego pożytku, dla naszego też komfortu codziennego życia. Jerzyki dawniej, dawno temu przede wszystkim miały swoje schronienia w wysokich skałach, w górach. Tam budowały swoje gniazda, no też na wysokich drzewach, ale później, kiedy człowiek przeprowadził się, zaczął budować miasta, wysokie domy, to jerzyki też przyprowadziły się do, do miast i korzystają właśnie z osiągnięć ludzkich i chętnie też towarzyszą ludziom, nam również jako wspaniali sąsiedzi. U nas pierwsze jerzyki wprowadziły się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli rok temu. Chyba ze trzy pary założyły swoje gniazda. W pierwszym roku, w dwa tysiące osiemnastym, testowały tutaj te nasze budki, przelatywały tysiące razy obok nich, sprawdzając, czy, czy jaki to jest teren, czy mogą tutaj zamieszkać. A w tym roku już myślę, że sześć albo siedem par młodych jerzyków, znaczy jerzyków nowych, młody, które wychowują młode, sobie gniazduje w naszych właśnie budkach i myślę, że w tym roku z naszych budek wyjdzie gdzieś mniej więcej kilkanaście młodych, nowych jerzyków. Z jednej, w jednej budce widzę już, że niektóre młode jerzyki wystawiają swoje główki, słychać jerzyka przelatującego, wystawiają swoje główki z budki, czyli niedługo już wyfruną. W tej budce na świerku przez dwa lata miała swoje gniazdo para sikorek modraszek. W tym roku nie przyleciały, nie wiem dlaczego, ale przez dwa lata ostatnie, w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym roku, wychowały tutaj sporo y, swoich piskląt, bo sikorki modraszki y, składają od siedmiu do dwunastu jaj i później młode są bardzo, bardzo żarłoczne. Otóż y, właśnie te sikorki y, też są wielkimi naszymi sprzymierzeńcami, bo głównie żywią się owadami, pajęczakami, które znajdują na gałązkach drzew, a więc są naszymi wielkimi sprzymierzeńcami i sprzymierzeńcami przyrody. Powinny być też wielkimi naszymi przyjaciółmi. Tutaj się wychowywały, może jeszcze wrócą.
Wiele razy już od naszych parafian słyszałem takie słowa: przy naszym bloku nie ma nawet już wróbli. To takie smutne stwierdzenie, bo y, dawniej wróbel był tak popularnym ptakiem, że był wszędzie, przy każdych ludzkich siedliskach i to w ogromnych ilościach. Y, I był na przykład, pamiętam z mojego dzieciństwa, jeszcze dom moich dziadków, taki stary jeszcze dom y, kryty strzechą, gdzie w tej strzesze, o ile pamiętam, to gniazdowało gdzieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt par wróbli, z tego co właśnie pamiętam. Harmider był niesamowity, yy, wróblowy i to był ptak obecny wszędzie. Towarzyszy zawsze człowiekowi. Yy, Wróbel, ciekawe bardzo, nie mieszka nigdzie, gdzie nie ma człowieka. Jeśli na przykład yy, ludzie się wyprowadzą, to wróbel też się wyprowadzi. Ale u nas nawet na osiedlu go już jest bardzo mało, w niektórych miejscach tylko jest. Yy, dlatego, że nie ma gdzie gniazdować, nie, nie ma gdzie wychowywać swoich młodych. Yy, termomodernizacja budynków, o której już wspomnieliśmy, właśnie przyczynia się głównie do tego, choć nie tylko, bo również zmienia się przede wszystkim yy, sposób funkcjonowania wsi, oczywiście również pola zupełnie inaczej wyglądają. Sprawa jest dosyć skomplikowana. Ale w każdym bądź razie też założyliśmy tutaj trzy lata temu budki dla wróbli, żeby chociaż kilka par się wychowało u nas i się wychowują co roku. Właściwie no tutaj się wprowadziły od razu wróble, za, za, chwi- za chwilę właściwie po, po zawieszeniu tych budek. I co roku odchowują tutaj dwa albo trzy lęgi. W zeszłym roku wychowały trzy lęgi wróbli, natomiast w tym roku dwa lęgi zostały wychowane. Także mamy jako parafia, jako wspólnota też taki wkład w, można powiedzieć, rozwój wróbla pospolitego. I on tutaj wychowuje swoje młode, jest ich bardzo wiele. Wraca też na zimę, czasami też właśnie korzysta z tych budek zimą, żeby tutaj przezimować, bo mu jest mu po prostu cieplej. Środowisko naturalne człowieka ulega ciągle degradacji, skażeniu, eksploatacji przez człowieka. I to obraca się właściwie przeciwko człowiekowi. Wiemy, że im bardziej to środowisko jest skażone, tym bardziej potrzeba pewnej ochrony, chemii, której używamy ciągle niezmiennie, coraz więcej. A to wszystko wpływa na komfort naszego życia, ale też również przede wszystkim No, degeneruje przyrodę, świat, jest coraz mniej ptaków, zwierząt, świat nas je, jest coraz bardziej skażony. Niektórzy ekolodzy próbują protestować, ale właściwie ekolodzy nie rozumieją jednej rzeczy, że to nie jest problem, że ktoś załatwi jakąś sprawę, wymusi coś na człowieku, na prawie, na rządzie. To nie jest to. Zmiana musi być ludzkiego myślenia, ludzkiego serca. I o to właśnie chodzi, że dopóki człowiek nie zacznie inaczej myśleć po Bożemu, nie inaczej nie zacznie myśleć z szacunkiem dla y, drugiego człowieka, dla przyrody, y, to nic się nie stanie. A nie zacznie z szacunkiem myśleć, czyli nie będzie tej harmonii między człowiekiem a przyrodą i światem, dopóki nie będzie harmonii między człowiekiem a Bogiem. To jest cała tajemnica. Jeśli między ludźmi a Bogiem nie będzie harmonii, nie będzie jedności, nie będzie przyjaźni, to ludzkie serce zawsze będzie degenerować świat. I dlatego Eucharystia, o której myślimy, rozważamy ją, ona właśnie jest źródłem odnowy świata. Dlaczego? Ponieważ ona jest źródłem odnowy serca ludzkiego, ludzkiego myślenia. Mówiliśmy niedawno o dwóch stołach, stole Słowa Bożego i stole Eucharystii. To one nas odnawiają, nasze myślenie, bo zaczynamy myśleć, Jezus uczy nas myśleć po swojemu, jak, tak jak Syn Boży myśli, jak myśli Pan Bóg, i uczymy się od Jezusa przede wszystkim ofiary, tego, żeby służby, tego, żeby żyć dla innych, dla świata, żeby być sługą. Najbardziej uczymy się tego w Eucharystii. I dlatego też Eucharystia jest właśnie źródłem odnowy świata, no, odnowy myślenia i też odnowy przede wszystkim ludzkiego ducha. A odnowa ludzkiego ducha jest, jest przede wszystkim y, niezwykle istotna, jest najważniejsza, bo z niej wypływa potem odpowiedzialność człowieka i szacunek dla przyrody i dla świata. Może komuś się wydawać, że ten odcinek jest, nie jest o Eucharystii, ale on w gruncie rzeczy jest bardzo mocno o Eucharystii, bo on mówi o tym, że Eucharystia kształtuje naszego ducha, naszą odpowiedzialność, nasz szacunek dla świata, między innymi dla świata, który nas otacza, naszych małych przyjaciół, ptaków, zwierząt, przyrody. Oczywiście, że uczymy się na Eucharystii szacunku dla drugiego człowieka, ale również dla świata, który nas otacza. Szczęść Boże.